Strony Alex, a w dzisiejszym odcinku zagram w Minecrafta i znowu będę walczył. Już włażę do mojego światu i będzie ciężko, bo to są bossy. Będzie Enderman i będzie Warden. To na razie wezmę się itemki. Pyk. Diament, diament, diament. I jeszcze mam łuk i miecz. To na samym początku Ender, Endermana zrespia i będę walczył. Taki jest speszczenie do walczenia i lecimy. Dobra. Dzień dobry. Dobra. Szybki gość. Gdzie on jest? Uciekł. Wiedział. Dobra. I zero jabłek mam. Oczywiście zapomniał znowu. No, powinien gdzieś się tu zrespić. No, chodź. Boi się, widzicie? On się za tu pojawi. Albo i nie. O, był. O, z dirtem. Tu jest. Nie, nie dam rady właśnie z Endermanem. Dzień dobry. No, znikł, poza ring wyszedł. Nie, no wiedział, że nie walczyć z Endermanem. No, halo, panie Endermanie. Może on dostał w miejscu. O, tu. Nie. No. Chyba jest mały kłopot. O, tu jest. Nie, to nie jest ten. Bym walnął nie tego. Nie. Znowu Enderman uciekł. On zginął, czy co? Dobra. To teraz może wezmę się chleb, bo teraz będzie te jabłka, bo teraz będzie boss nieśmiertelny. Złote jabłka się wezmę. Nie te lepsze, no może te lepsze z regeneracją i tak dalej będzie ciężko. Bo jeszcze go nawet nigdy nie pokonał. Sto golemów nie umie pokonać. Nawet chyba.
Czy to jest pan Enderman? Nie, to jest inny. No nie, Dirta postawił. Jeszcze. Proszę i tu się nie pojawiać. Od razu jabłko się zjem, bo nie mam całego H P. Czy ja wziął? No nie. Nie wziął go jeszcze. Pyk. I... No nie umiał wskocz. O. Trzy. Dwa. Jeden. Nic nie widzę. Pomocy. Nic nie widzę. Rysowałem miejsce na Martena. No nie, nic nie widzę. Już idzie do mnie. Pomocy. No nie, jak on do mnie idzie. Nie chcę. Ja, z lasera mnie. Pyk. O, pomocy. Już nie mam dodatkowych serc. Pyk. Jabłko, jabłko. On miał mnie na trzy hity. A miał ten to zbrojka. Za odejście i druga próba. No i już nic nie widzę. Nie. Tu są itemki. On leci do mnie. O! Panie, panie! O! Uciekam! Dobra, jednak nie dam rady z Wardenem. Do sprawy. I tak z laserowym mnie strzelił. Nie no, ja nawet tutaj nie umiem się z nim poradzić. No czemu zbrojka jeszcze? Nie tak jak... Walka bez końca to jest. Widzowie. Ja nawet nie mogę wyleźć! Wiem, wiem jak wygrać. Muszę po cichu. Go... O, jednak nie po cichu. Bo na razie wieka jestem. Z lasera mnie bije. Pomoc! Nie. Pomoc! Uciekam. O! Proszę pana. Mogę wleźć. Nic nie widzę. Dobra, kolejne jabłko. Pająk jeszcze. Pająk. Dobra, na dwa hity. O! A zaraz on będzie miał mnie na dwa hity. O! Mam regenerację na szczęście, ale nic mi to nie da. No nie mogę wleźć. Gdzie? A, tu jest mój. Mam pomysł, na daleko go będę bił. Na ślepo. No nie, z lasera mnie bije. Daj mi wleźć. Jestem. To źle, że jestem. Mam regeneracja. Dobre, to głupi pomysł.
O! Ile go jeszcze muszę bić? Pyk. Ła z lasera znowu. Mam trzynaście sekund regeneracji. Ło, jabłko. Dobra, to jednak może jeszcze go pokonam. Pyk, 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 no skin! Help! Pomocy! Ała! To wyrzuć! Zombie! Nie widzę! Tu jest ze siatką! Ze siatką! Ze siatką idzie do mnie jeszcze zombiak. Ała! No, dobra, na hita. O, co się dzieje? Nie coś. Nic nie widzę. Jakby chcieliście mi pomóc, to dziękuję. O. Dobra, zabiję go. Nie, zombie. No. Myślał, że z miecza do niego wbija. Pomocy! Niby jestem nieśmiertelny, a jednak śmiertelny. Dzień dobry! Ta chata. Na chata. O, no nie zombie wlazło. Zombiaki. Z do spania. Potwory. Ła, z, z lasera. Ile to jeszcze będzie trwać? Ła, jeszcze zombiaka ładny zabił. On to wszystko słyszy. Ła. Już za mi się strzały skończą. Ła, dała. Jak on bije. Tu je. Wyrzuć to. Jabłko. Ile tu expa? Dobra, nie! Zombie! Nic nie widzę kompletnie. Ile jeszcze ten efekt? dwanaście. Ła, dobra. Mam nadzieję, że nie będzie mnie słyszeć, ale szkielet będzie mi. Dobra, on mnie słyszy nadal. <laughs> Pomocy! On biega, joje, przez ściana bije. On z lasera pewnie. Tyk, dobra. Tu. Tu bija nadal go. Bija go, bija go, zabija go. To chyba nie tak prędko. Dobra, leca na chatę. Wjazd na chatę. O! Jednak nie wjazd. Jeszcze dwóch szkieletów mnie bije. Jeszcze mi zabierają. Za mi ta regeneracja nic nie da. Już jest wardem wkurzony. Ale nadal go bija. Ile to będzie trwało? Szkielet! Szkielet! Czemu musi być noc? Słońce!
Jabłko. Warden. Ła. Ła. Nie, co mnie tak bije? Do domu, do domu, dzieci. To nie był mądry pomysł jeszcze. Wleźli. No nie wiem, kaj ja jestem. Dobra, to jest skrzynia, kaj była. To jest zombie. Tu jest... Nie wiem, kaj kto jest. Jabłko. Szkielet. A tu jest szkielet. Na hita. Pyk na hita. Pyk na hita. Pyk na hita. Nie, na dwa hity mam. O! O, nie! On z ręki mocno bije. Zabije mnie po raz milion mnie raz zabije. Pyk. Dobra, biję go. Nic nie widzę znowu. Nie mam bladego pojęcia, kto jest. Tyk, tak, tyk, tak. Unik. Co? Zabił go. Jest. Jest. Skąd to jest? Pyk. Jest. Koniec walki. W końcu się udało. Patrzcie, ile szkód. Aha, łóżko mi rozwalił. No pięknie. Dobra, kreatywny. Idą jeszcze zaraz łóżko. A, tu mam łóżko. To ja miał łóżko, ale nie postawił. Bo nie jedzie krzewą. Do spania. Dobra, ale to była walka niezawodna. Skacza na łóżku. <laughs> Dobra. W końcu mi się go udało pokonać. Ten ile? Ojeju. Dużo teraz użył tej zbroi. Ale w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie.